Przemyślał i stwierdził, że jeden egzemplarz to za mało, to zapraszamy. Chodzi o to, żebyśmy rozdawali, byli tymi ambasadorami rowerów, rowerów i rowerowania Łodzi. E, tak więc jeżeli ktoś będzie chciał, to za chwilę tutaj się to pojawi, e, na pewno wam powiem. Cały czas czekam na informację, ilu nas dzisiaj jechało. E, nie wiem, czy was interesuje, jaka jest temperatura, ale to nie będę tego mówił. Ile? sześć stopni było, nie? Nie wiemy, ile było w Warszawie. Nie, nie wiem, ile było w Warszawie, ale na pewno się postaramy dowiedzieć. O, tutaj widzę już Piotr niesie ze sobą paczuszkę. Tak więc jeżeli ktoś będzie chciał się poczęstować tym poradnikiem rowerowym, to on jest dostępny od tego człowieka z P C K, który ma ze sobą tą magiczną paczkę, więc jeżeli ktoś chce się poczęstować, to, to zapraszam. Kasia cały czas liczy, ilu nas dzisiaj było. Jeszcze dodajemy, jak tylko... Jak, jak tylko wam powiem, ilu nas dzisiaj jechało, spokojnie, tych, tych przewodników jeszcze, jest, tych poradników jest bardzo dużo, więc dla każdego starczy spokojnie. My to będziemy czekać do, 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 do tego, jak się, do czasu, jak się plac opustoszeje, więc spokojnie dla każdego starczy. Dla tych, którzy jeszcze nigdy nie byli na masie krytycznej, to teraz patrzcie, co się będzie działo, a tych, którzy już byli, poproszę tylko o to, żeby zrobili wokół siebie trochę wolnego miejsca, tak żeby było możliwość zrobienia rowery górą. A ja za chwilę wam podam, ile w pierwszej wiosennej masie krytycznej w Łodzi jechało rowerzystów. Okej. Czy wszyscy już są gotowi? Jeżeli tak, to chciałbym wam powiedzieć, że w pierwszej, a to nieważne, w marcowej łódzkiej masie krytycznej, nie będę tego mnożył przez dwa, nie wiem ile kółek pojechało, ale rowerzystów naliczyliśmy, czyli tych, którzy otrzymali od nas szprychówki, naliczyliśmy trzystu osiemdziesięciu siedmiu. A teraz zadanie dla każdego, zanim podniesiecie rower i zrobimy rowery górą na przyszłą masę, każdy z was przy, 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 przyjeżdża z, z jednym znajomym. Ale nie liczy się ten, który już dzisiaj jest. Tak więc spróbujemy z, e, dublować ten wynik i naprawdę pokazać, ilu rowerzystów jeździ. No dobra, powiedziałem, ilu nas dzisiaj jechało, tak więc możemy zrobić, proszę Państwa, co łódzcy rowerzyści myślą? Co myślą? Rowery górą! Teraz powinna być sala rowerów, no nie?
A teraz, nie no, moment, moment. Litr paliwa to ile piw? <laughs> Trzy już, nie no dobra, ale jakieś lepsze piwo, to dwa no. Litr paliwa to dwa piwa, tak? Litr paliwa to dwa piwa i tego zachęcam was, żebyście, jak już sobie odpoczniecie, to napili się czegoś dobrego, kto co może. Ale lepszy, to powiedz to. Lepszy litr paliwa niż etylina? Nie, dobra. Co ty gadasz w ogóle, człowieku? No tak. Tak na wącha się dużo spali. Zapraszamy was wszystkich na, na stronę masa krytyczna kropka org i rowerowa łódź kropka p l. To jest te adresy, które macie na szprychówce. Tam staramy się wam przekazywać, przekazywać informacje. Jesteśmy też na Facebooku, szukajcie nas. A z naszej strony dziękujemy serdecznie, że jeździcie rowerami nie tylko na masy krytyczne. E, mamy jeszcze te poradniki, jak nie starczy, to będziemy dostar- do, dowozić jeszcze do e, biura promocji Piotrkowska osiemdziesiąt siedem. W ciągu tygodnia tam na pewno można odebrać. Dzięki serdeczne, do zobaczenia w kwietniu. E, szerokiej drogi.